Dzień dobry Wam, kochani, witam serdecznie. Dzisiaj jest dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i witam Was serdecznie. Dzisiaj jest po południu już w tej chwili. Pozdrawiam Was serdecznie z Holandii i zaczynam swój króciutki filmik. Dzisiaj będę mówiła o z czym nie przychodzić do wróżek. Jak już wiecie, e, jestem, no nie wiem, wróżką, medium, e, jasnowidzem, kim byście chcieli <laughs> w tej materii. E, aczkolwiek powtarzam, że bardzo nie lubię tego wróżkowania, że pani jest wróżką. Jestem tylko zwykłym człowiekiem, który po prostu potrafi coś przenieść em, dobrego dla innej istoty. No ale dobrze, niech wam będzie wróżkowanie. Z czym nie przychodzić do wróżek? No i zaczynamy. Jak zwykle mam swoją, e, swoją listę. Napisałam sobie, żeby się, żeby zbyt daleko nie e, odchodzić z punktu do punktu. I zaczynamy. Słuchajcie, bardzo nie lubię ja osobiście, jak przychodzą do mnie klienci, klienci i mówią, a proszę mi powiedzieć, a co ja mam w torbie, czyli tak zwane ra, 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 co ja mam w torbie. Słuchajcie, to jest bardzo niekomfortowe, ponieważ mm, najczęściej jest tak, że mamy pół godziny albo godzinę i chciałabym jak najlepiej um, wyciągnąć wszystkie informacje, które są dobre z, z wszechświata dla Was, tak? I z Waszej energii. I nie chciałabym błądzić gdzieś po jakichś niepotrzebnych terenach, który no to jest jak gdyby takie sprawdzanie, czy ja jestem dobra w tym, co, co ja robię. No i ja akurat ra, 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 co ja mam w torbie, nie jest to zbytnio takie e, eleganckie, może tak. Więc to jest pierwsza sprawa, nie sprawdzać w jakichś głupich sytuacjach. Następne. E, pytają się czasami klienci, ale to tylko czasami, bo już mnie znacie dwadzieścia lat, jestem e, w tym zawodzie, więc no <laughs> troszkę się nauczyłam. E, pytają się na przykład, jeżeli się ktoś pyta, e, a kiedy ja umrę, a czy może Pani mniej więcej określić czas, e, kiedy zejdę, albo dlaczego zejdę, e, jakie będą sytuacje z tym związane, jak długo będzie żył mój tato, moja mama albo moje dzieci. Słuchajcie, to są pytania bardzo nie na miejscu. Ja uważam, że dobra wróżka, dobry jasnowidz nie powinien Was o tym e, informować, ponieważ każdy dzień, który przeżywacie, przy-, musicie przeżyć z godnością, dobrze, a może i jak najlepiej. I, i to nie jest istotne, żebyście wiedzieli, czy to będzie jutro, pojutrze albo za dziesięć dni, ponieważ w momencie, kiedy byście się dowiedzieli od, od takiego jasnowidza czy od wróżki, że tak, to będzie za miesiąc, no to w jakim stanie wyjdziecie z takiej konsultacji? Będziecie roztrzęsie-, roztrzęsieni, nie będziecie widzieli e, żadnych dobrych odpowiedzi, które zostały e, wyciągnięte, prawda, z takiej konsultacji, z sesji. Tylko będziecie słyszeć tylko tą jedną rzecz, to jest umrę za miesiąc. Ta pani powiedziała, że umrę za miesiąc. I jeszcze po-, może być tak, że ta pani mi powiedziała, że umrę na raka. Czyli wywołujecie um, lisa z, z lasu. Jest to w ogóle niepotrzebne. Także ja nie udzielam osobiście takich informacji. Nie pytajcie się też o takie e, sprawy, bo to jest, no to jest niedobre, żeby co, coś takiego wiedzieć. Poza tym ja uważam, że żadna wróżka nie ma wprawdzie takich informacji. Gdyby coś takiego nastąpiło, to jest pytanie, skąd ona wzięła tę informację, czy są doczepienia poziomów minusowych i wtedy one się bardzo cieszą, jeżeli mogą um, sprawić komuś przykrość. Następna sprawa. Mm, tak, rytuały poziomów minusowych, czyli typu zagrożenie dla życia, czyli powiem już Wam tyle, to są gry z duchami. Czasami jest tak, że klienci przychodzą i pytają się, czy mogą przynieść ze sobą swoje, swoje, no nie wiem, rzeczy do rytuałów i pytają się, czy jeżeli zrobimy to razem, czy to będzie miało ręce i nogi i czy to wtedy będzie takie porządne. Słuchajcie, ja nie robię takich rytuałów, ja zajmuję się tylko i wyłącznie jasnością, robieniem em, dobrze w kierunku e, osoby, a nie źle. Ja uważam, że wywoływanie niepotrzebnych gier, które mogą się skończyć dla Was bardzo, bardzo niekorzystnie, no nie jest to zbytnio zdrowe, tak? Więc takiej, z takimi rzeczami też się nie przychodzi. A czasami jest tak, że przychodzą rodzice e, właśnie dzieci, które są takim, takimi podlotkami, można powiedzieć, pomiędzy e, dziesięć a piętnaście lat e, i właśnie mówią, a moja córka czy mój syn wywoływał duchy i jakie to ma konsekwencje dla nas i, i, i co to będzie się działo. I wtedy ja po prostu muszę odczarować tą energię, która została przyczepiona do syna lub córki lub została po prostu w domu. Słuchajcie, no z takimi rzeczami nie wolno się bawić, dlatego że dobre dusze odchodzą w otchłań, gdzie mają być, tak? Chyba że ktoś sobie zabrał życie i wtedy na chwileczkę musi jak gdyby przejść taką lekcję, co to znaczy zostać na ziemi, dlaczego sobie odebrałeś tą ży- to życie. Nikt cię nie widzi, nikt cię nie słyszy, a jednak czujesz i słyszysz, czyli dochodzi o tą duszę. No to jest w ogóle odrębny temat, <laughs> ale tak się dzieje, słuchajcie. Także z takimi grami nie przychodzimy do wróżek, to jest niedobre, nie. Podszywanie się pod kogoś innego, czyli na przykład mówienie, że ja jestem Basia, a okazuje się, że to jest Jola, tak? Czyli przychodzi Basia do, do wróżki i w momencie, kiedy już mówi, że jest Basią, to słuchajcie, już jej energia drga inaczej, ponieważ nie jest autentyczna. Ja uważam, że to nie jest stosowne, nie jest to potrzebne, jeżeli jest wróżka, która jest bardzo taka subtelna i wie, jak się zachować, to nie jest to potrzebne, żeby się podszywać pod kogoś innego. No po prostu jest to niepotrzebne. Co by tutaj jeszcze Wam powiedzieć? Z takich jeszcze innych elementów. Aha, nie zapraszamy wróżek na cmentarze, bo tu jeszcze takie rzeczy słyszałam, słuchajcie, gdzie tak, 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 a Wy powiecie, co, co ona mówi? Tak, jakieś wykonywanie rytuałów, zabijanie zwierząt, picie krwi. Słuchajcie, to wszystko uważam nie należy do dobroci, ponieważ kreator nie mówił, żeby zabijać zwierzęta i żeby wypijać z nich krew, chyba że jest sytuacja no taka podbramkowa, gdzie naprawdę brakuje jedzenia, ale to już zupełnie są inne sytuacje, tak? Także do, do takich rytuałów nie powinniśmy zapraszać nas, naszej wróżki <laughs> albo przychodzić z takimi sytuacjami, z takimi tematami. Także, kochani, jeszcze na koniec tego filmiku o tym, z czym nie przychodzić do wróżki, chciałabym Wam powiedzieć, że, mm, że dobra wróżka nie powinna wiedzieć wszystkiego. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład przychodzi jakiś pan Jan do pani Kasi, tak? I e, oczywiście zachowuje się troszeczkę nieelegancko i wyciąga o, ode mnie, że tak powiem, tematy, które są nieistotne. I do mnie mówi, gdyby pani była dobrą wróżką, to by pani wiedziała, że będzie to, to, to i to. No niestety, to w zależności, co jest do wyczytania na dzień dzisiejszy, najlepiej jest, najlepiej, najlepiej w ogóle jest wyczyścić się w trakcie, że tak powiem, takiej sesji, czyli poprosić, czy mogłaby mnie pani wyczyścić. Jeżeli um, ja taką osobę wyczyszczę, słuchajcie, od razu jest zupełnie inna sesja, jest spokój, jest wdzięczność, jest bardzo dużo miłych słów. Um, taka sesja jest prowadzona z wielką taką dobrocią. Klient się czuje dobrze i wróżka też się czuje dobrze. Także mm, wróżka nie musi wiedzieć wszystkiego. Jest to po prostu rzeczą niemożliwą, żeby wiedzieć wszystko, wejść wszystkie w te, we wszystkie tematy. A ostatnio też Wam mówiłam To znaczy to nie było, to nie było na wideo, to było na live'ach moich na Facebooku. Właśnie mówiłam o tym, że w momencie, kiedy ja już rozmawiam z jakąś duszą, bo to jest możliwe, dusza odeszła bardzo daleko, ja wtedy ściągam elementy, które pomagają tej duszy, czyli przewodników. Proszę ich o informacje, to oni mm, przekazują mi informację, które, którą oni chcą przekazać. Jeżeli będziemy zmuszać taką e, duszę do a powiedz mi to, a powiedz mi to, a powiedz mi to, to też jest to bardzo nieeleganckie, ponieważ trzeba mieć respekt do, do tej osoby, która przeszła przez te wszystkie poziomy i że w ogóle i cieszyć się, że w ogóle chciała tutaj do nas przyjść i cokolwiek powiedzieć. Okej. To na dzisiaj może tyle. Jeżeli macie pytania, macie jakieś fajne zagadnienia, napiszcie do mnie, ja z chęcią odpowiem Wam na Wasze pytania. Subskrybujcie, jak się, jeżeli się Wam to podoba. Będę bardzo szczęśliwa w związku z tym i do następnego razu. <laughs> Do widzenia!